Tak, cześć, siemka. Wróciłam. Tak, dokładnie tak. Jestem. Ostatni odcinek z Wildcrafta był ponad rok temu. Oraz za odgłosy w tle, przepraszam, ale pies koło mnie siedzi i dyszy i ogólnie dużo się stało, bo dodali nowe zwierzęta, a mianowicie krokodyla i tygrysa, więc tak na tygrysie zdążyłam już sobie nawijać poziom. Tak, w sensie nie na tygrysie, na krokodylu. Tak troszkę. I no, tak. Co mogę poradzić? 71, tak? 74. Chciałam i na ostatnim nabić, ale nie chcę się. Na tygrysie niestety nie. Dzisiaj się tym zajmiemy. Prawdopodobnie, jeżeli mi się uda. Zrobimy jedną misję. Jedną misję. Czekajcie chwilę. Ogólnie wam pewnie to zajęło parę sekund, ale mi to zajęło troszkę, nie wiem, 20 minut, ponieważ szukałam pewnej rzeczy. Tak, nowa mapa jest, nowe mapy, jest dżungla i jeziora afrykańskie, coś w tym stylu. Postaram dzisiaj zrobić tę misję, co tu mam. I mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Oj, tak, miejmy nadzieję, dobra. Ja to wam przyspieszę, więc nie przejmujcie się. Dobra, no to cześć, przyspieszę wam to. Nie będę was już zanudzać, a mianowicie chciałam wam powiedzieć tak, że ja nie byłam obecna przez moje lenistwo. Jestem leniwa, żeby nagrywać, ale to się zmieni od tego odcinka. Odcinki będą wlatywać, czy tam wpadać, czy tam przesyłać na kanał w każdą środę, czy tam w każdy piątek. No, więc życzę dalszego.
W basenie.
Pływa w basenie, tak jak robię to na scenie. To co rano poruszenie, to sywuda i cierpienie. Jacht na akwenie, cztery dupy na zlecenie. Ciągle w głowie mam palenie, chyba pójdę na leczenie. Ktoś puka mi do drzwi, ona mówi: nie otwieraj, co ty kurwa chyba śnisz. Może przyszedł Tomek, zbieraj ci perki z podłogi. Widzę twój wzrok złowrogi, bo ty wiesz, co będzie jutro, a ja wiem, co będzie dziś.
Etykieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, wiedzie seta, dożynki jedzie bagieta, ej. Kupię Chevroleta, witam się ma katecheta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta. Etykieta, etykieta, jestem kurwa jak rakieta. Wiedzie seta, wiedzie seta, dożynki jedzie bagieta, ej. Dupa jak rozeta, mięśnie pudzian jak atleta. Ona chciałaby faceta, ja mówię sorry Żaneta.
Koko loko, jesteś spoko, ty dzisiaj zajdziesz wysoko, ale tymczasem to Loris weź chęć dupą konfu oko.
Ej, co tu robi ta? Ej, ej, co tu robi ta? Fajna pani, Jana pani, za chwilę dostanę Grammy. My znowu są niewyspani, kurwa, ale są my cygani. Kręć, kręć, dupą, dupą, zobaczę ją dziś pod lupą. Kręć, kręć, dupą, dupą, zatańczymy całą grupą. Sztoki.